A więc siema elo, to znowu ja w tej samej serii, tylko nie na hardzie. Okej, a więc zaczynamy sobie nową grę. Tym razem, jak widzicie, już mamy poziom trudności trudny zaliczony, więc wchodzimy sobie teraz na normalny, żeby było mniej cięć. I robimy sobie co? Nic innego jak nomadę. Tym razem tworzymy postać męską i cały kreator postaci zrobię wam na przyspieszeniu. Jakąś muzyczkę fajną podstawię, nie?
Okej. Źle nie wyglądamy, nie ma co. Jest całkiem spoko. E, słuchajcie, chciałbym coś powiedzieć na początek. Tak w ogóle, w ogóle. Ponieważ myślałem, że będzie coś takiego jak Gra Plus, natomiast na razie nie ma. Ale wydaje mi się, że Redzi i tak to dodadzą. Ja jestem bardzo ciekaw w ogóle, jak będzie wyglądał punk, dlatego zaczynam sobie teraz Nomadę. I w Nomadzie już będę chciał doprowadzić do platyny, tak? Czyli będę wam pokazywał jakieś główne, główne takie misje i nawiązujące do głównych, ale takie misje totalnie poboczne będą kompletnie wykasowane z tego i to będę sobie robił dodatkowo po prostu, żeby wyplatynować tą grę. Okej, a więc zacznijmy naszą przygodę w Nomadzie. Już widzę, że zaczynamy w kompletnie innym miejscu. Ktoś tutaj naprawia nasz samochód z tyłu. My na początku byliśmy w kiblu, w biurze. Okej, zaczynamy, nie? Uuu.
Moduł elektrosprzęgła.
Jak przyjechałem, to mówiłeś, że to na pewno nic poważnego.
Okej, witaj w Cyberpunku. Tak, ale wiecie co, ja jeszcze sobie wejdę na szybko w ustawienia.
Ze względu na to, że samouczek już mi jest tutaj niepotrzebny. Gdzie tutaj jest samouczek? Gdzie jest tu samouczek? Rozgrywka może w rozgrywce jest. Normalne tryb trudności, tak, tak, tak. Tutaj wszystko tak jak było, ja tu nic nie zmieniam. Samouczki wyłączone, super. Jeszcze tylko jedną rzecz, jeszcze jedną rzecz. Tryb fotograficzny jest włączony, to też sobie wyłączymy, bo ja i tak nie używam, a niekiedy mi się kliknie też przez przypadek. Jeszcze sobie wyłączymy ten dźwięk.
Widocznie się pomyliłem, okej? Zawsze możesz poszukać innego warsztatu, gdzie nie będą pytać, dlaczego samotny nomada kręci się w pobliżu granicy.
A no, no, już widzę, że tutaj nas
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
robią na lewo.
Mm-hmm. Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Pytałem cię o zdanie.
Pytam cię ktoś o zdanie? Dokładnie tak. Słuchajcie, no także jak mówię, nie? Tutaj. A, jeszcze wam powiem, dlaczego wyłączyłem y, psipsiora, genitalia tak zwane.
Dobra, sprawdźmy, czy chodzi.
Ze względu na to, że stwierdziłem, że jak będę chciał się przebierać, to nie będzie mi się chciało patrzeć na... No. Wiemy co raczej, nie?
Mówiłem?
Okej.
Nie.
Odpali, no nie wierzę, że nie. Jeszcze raz.
Całkiem nieźle.
Trzech razy sztuka, jak to mówią dokładnie.
Pytanie na jak długo.
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwił, co dalej.
Nieważne na jak długo.
Mhm.
A spoko głos mamy w sumie. O kurczę, ja chciałem po angielsku sobie zrobić tą wersję.
Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klienta.
No trudno. Po angielsku zrobię już na nowej konsoli, na punku.
Przyjechał parę godzin temu. Myślałem, myślałem, że dał ci znak.
Będę obeznany w temacie i zrobię to z czystą przyjemnością.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones.
Tutaj będziemy takim pospolitym hamem.
Pewnie o mnie słyszałeś.
Przynajmniej na takiego chcę kreować moją
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych.
postać.
Stary szogunat, mówi ci to coś?
I przemilczmy to.
Chyba się nie polubimy.
Dokładnie tak. Tak jak podejrzewałeś.
To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Słuchaj, masz jakiś problem, to powiedz.
Powiem ci, jaki mam problem. Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sam.
Ani żadnego my.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Po co mówisz, gdzie jedziesz?
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałem, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania.
Dokładnie tak. Też jestem tego zdania.
Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Lubisz słuchać dźwięku swojego głosu, co?
Hehe.
O co ci chodzi, przybłędo?
O nic.
No.
Dobra, elo mordo. Nie będziemy tutaj się za bardzo skupiać. O ja, czekajcie, zmienię sobie dokładnie. Ale mamy zarąbiste auto. Ej, ale to auto nawet szybko jeździ. O kurde. W porównaniu do tego, co dostałem na początek w korpo. No to tutaj od razu zaczynamy w ogóle rozgrywkę. Czekajcie, drifcik, cyk, super. Ej, dobre jest to auto, podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. W sensie no nie wygląda za dobrze, ale jeździ się nim bardzo dobrze.
Z buta wjeżdżam. Z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdżam. Okej, wchodzimy troszeczkę jak w Far Cry'u. Także wracamy do naszego, naszych korposkoczków. O, dokładnie jak w Far Cry'u. Jeszcze walnijmy nożem. Nie, tutaj musimy się, musimy się podpiąć.
Halo.
Odbiór.
Halo?
Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Halo?
Wi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Ale dziwnie tak mówi do męskiej postaci jakoś, nie wiem.
Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłeś na miejscu na czas.
A, szczerze i otwarcie.
Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałem. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość.
A widzisz.
Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
Dobra, elo. I teraz co, spadamy? Spadamy. Co mogłem zerknąć, czy coś tam leżało. Tak, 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 to jest Far Cry, jak ja pierdzielę. W którymś tam, od któregoś, nie, od czwórki w sumie można było już nie wchodzić. Czyli w sumie tylko w trójce było to zastosowane? Kurczę, aż nie pamiętam, powiem wam. Wszystkie części przeszedłem, ale nie pamiętam. O! Dobrze, Boże, już się straszyłem, że mi tak zwolnił jak tamten. Ale nie, no tutaj to jest rozpiździel, o kurde. Zawaliłem zepsutym autem, ale tu to się naprawdę jeździ, kurde. On w ogóle sam sobą tutaj driftuje, pomiata. U, widzicie? Dobra, trochę, trochę wam tutaj popsułem imprezę, bo chciałem sobie popatrzeć, jak tutaj on ładnie driftuje bez żadnych wspomagań. W sensie bez ręcznego. No sztos.
Zawsze tak robię w G T A, jak muszę gdzieś daleko dojechać i po prostu mi się nudzi, nie? I to sobie tak robię właśnie. I jadę na czołówkę, w ostatnim momencie sobie tam zjeżdżam, ale tam już mam wyskilowaną jazdę, a tutaj myślę, że po mojej wcześniejszej V raczej nie za bardzo. Ale na Nomadzie myślę, że się dobrze nauczę jeździć. To będzie ziomeczek, dla którego będę kupował dobre, drogie fury. Dokładnie tak.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę.
Jackie, ja pierdykam.
Powiedz, że to mnie szukasz.
Ale szybko, ale szybko. No na pewno ciebie szukam. O kurde. Fajnie go zobaczyć znowu. Znowu żyjesz. Czad Bajera.
To ciebie szukam. A ty to?
Jestem Jackie Wells.
No ja już wiem, kim jesteś i wiem nawet, kiedy zginiesz, niestety.
Wi, podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Ale dobre.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie, a dopiero potem rozmawia się o interesach.
Zacznijmy od ciebie.
To zacznijmy od ciebie.
Chociaż już dobrze znamy go, ale
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłem w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Hmm. Widzę, że się dogadamy.
my mieliśmy chyba jakąś taką bardziej
Towar.
Trzeba wpakować to do auta.
kreatywną rozmowę.
A huevo.
Aczkolwiek tu jest Nomada i tutaj oni sami automatycznie przechodzą do konkretów.
Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Tak ja to widzę przynajmniej, że,
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłem.
Nie chciałem sterczeć na widoku.
że po prostu oni są bardziej konkretni.
Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Czy, czy w tej części chodzi o to, żeby po prostu zapierdzielać, napierdzielać i tyle. W tamtej mieliśmy też troszeczkę dialogów i to nawet bardzo dużo.
Ciężkie.
No i podoba mi się w ogóle cały ten schemat i, i to, że zaczynamy na tym pustkowiu.
To co, jedziemy?
Ja muszę spojrzeć na mapę na sekundkę. Przepraszam was bardzo, ale no, no muszę zerknąć, gdzie my dokładnie jesteśmy. Jesteśmy na końcu tutaj, a widzicie, a kurczę, jak grałem w korpo, to myślałem, że tutaj się zaczyna Nomada. No jak widać jednak nie. Bo tutaj zaczynaliśmy jako korpus, nie? I teraz jesteśmy Nomadą, zaczynamy na samym dole. Ale jaja.
No i w ogóle chciałem wam powiedzieć, że ta gra jest dosyć krótka, bo zajmuje, nie wiem, szesnaście dwadzieścia godzin można podliczyć to łącznie.
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Dlatego gram drugi raz jako nomada, żeby po prostu sprawdzić...
Oczywiście, że mam. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał.
Oj!
Po prostu chciałem się upewnić.
Skupiłem się na mikrofonie, a nie na jeździe.
Słuchaj, w końcu jesteśmy zawodowcami, nie?
Żeby po prostu sprawdzić, mm, czy trzy nasze wybory poprzedniego życia mają wpływ
Słuchaj, na pewno przewoziłeś już kiedyś kontrabandę?
A co?
na całą naszą rozgrywkę.
Denerwujesz się?
Ja? Skąd?
No i powiem wam, że na razie,
Może trochę.
na razie odczuwalna jest różnica i to naprawdę jest odczuwalna. Tutaj jak widzimy, musimy kawały jeździć, tam nam dupę wożono. To już jest, to już jest całkiem sympatyczne.
Widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Ach, dobra.
No.
Ja będę mówić.
Czy my tu zaraz wejdziemy na jakąś strefę wojny? Nie, bo tu jest gościu z czaszką, to pewnie musimy poczekać sekundkę. No ale powiem wam szczerze, że tak, ja widzę różnicę. Widzę różnicę.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej.
To znaczy w ogóle widzę cały czas różnicę w Cyberpunku, bo gram od y, pierwszego patcha właściwie, w sensie nie od pierwszego patcha, a od premiery tej gry.
Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
E, także, także cały czas widzę e, różnicę,
Mam złe przeczucia.
Daj papiery przewozowe. Będą potrzebne.
jeśli chodzi o tę grę.
Trzymaj.
Bo tak jak wiemy, tam pełno glitchy i tak dalej, bugów różnych.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą L O A. Świetnie.
Co to znaczy?
Tutaj na razie nic.
Lost on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
Gra chodzi płynnie. Aż jestem w szoku.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
To nie...
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Mm, chingada madre.
Czyli my idziemy, tak?
Co teraz?
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery.
No naprawdę.
Masz kredcip z łapówką?
Zupełnie inaczej to wygląda.
No, mam.
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony.
<laughs> Zapomniałem o nim.
Dlatego właśnie stwierdziłem, że zrobię to przed moją taką recenzją, znaczy w ogóle przed taką finalną recenzją, yy, ponieważ
Mm, jasne, zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie.
chciałbym się wypowiedzieć a propos
Tak w razie czego.
Tak zrób.
trzech różnych typów yy, i w ogóle zrobić wam taką dość soczystą recenzję, chociaż tak jak mówiłem, ja nie znam się na tym, więc po prostu opowiem, opowiem po prostu moje zwykłe odczucia, nie?
Masz broń? Odłóż ją tutaj.
Także mam nadzieję, że wam to się spodoba.
A teraz do pokoju numer dwa.
Zrobię jakieś fajne wycinki z różnych materiałów z gry.
Proszę siadać.
No i dam wam taką, wiecie, świadomą, dobrą recenzję, nie jakieś domysły, tylko po prostu tak jak to naprawdę wygląda.
Dokumenty.
Znam zasady. Wszystko jest w papierach.
Zaraz zobaczymy, czy jest, czy nie ma.
Z buta, z buta, z buta wjeżdżam.
Hmm. Co przewozicie?
Wszystko jest tam napisane.
A mam sprawdzić?
Wszystko?
Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji.
Ach tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz?
Z żadną.
Z żadną. Jeżdżę sam.
Odważnie i niezbyt mądrze. Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu.
Może nie odpowiadajmy, bo jesteśmy na policji.
Idź już. Kolega czeka na ciebie w samochodzie.
Nie chciałbym tu doprowadzić do jakiejś strzelaniny, chociaż gramy na niższym poziomie trudności, ale...
Nie zapomnij swoich rzeczy.
O, właśnie, zapomniałbym. Dawaj rzeczy.
Uważaj na tę zabawkę.
Nie, nie chciałbym po prostu doprowadzić do strzelaniny
Miłego pobytu w Night City.
Gnojkom wydaje się, że Night City to pieprzony raj.
w pierwszym odcinku, ponieważ chciałbym w ogóle zacząć strzelaninę.
Młode to to i naj...
I co tam było?
Ty prowadzisz? A, czyli jednak tutaj dupę też nam wożą.
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra.
Chciałbym zacząć strzelaninę już jak zrobię kilka takich, wiecie, pobocznych yy, misji i po prostu zdobędę fajne bronie na, na start. Chociaż yy, ciekawi mnie w ogóle yy, poziom bardzo trudny i zająłbym się nim na nowej konsoli. Tak, i to nie w języku polskim, a w angielskim.
No to mów, co tam się stało.
Powiedzmy, że po prostu mam złe przeczucia.
I wtedy poczujemy naprawdę prawdziwy klimat
Często tak masz?
Rzadko.
cyberpunka, tak mi się wydaje.
Myślisz, że będą kłopoty?
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Raczej nie powinno być żadnych kłopotów. Nie?
Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze.
Nie widzę, bo te lusterka tylko świecą, a nie...
Natychmiast zatrzymaj pojazd!
Wiejemy stąd. Robi się.
O kurde, czyli już pierwsza akcja
Przewozisz kontrabandę. Te towary należą do korporacji.
do korporacji.
Powtarzam, zatrzymaj pojazd!
Haha. Dobrze, dobrze.
Kurwa.
A widzicie, jednak gadka korp by się przydała. Czyli jednak strzelamy, o kurde, i to już aż tak z grubej rury strzelamy.
Strzał w głowę nic nie daje. A my też tak strzelaliśmy w sumie. Z tego co pamiętam, to właśnie tak, tylko że to był drugi jakby nasz odcinek. Patrzcie, no trochę, trochę umiem strzelać, ale i tak nie trafiam. Troszeczkę mnie to obawia tutaj. Kurde.
Cinga, cinga! Uciekniemy ich!
Nie wiem, czy pamiętacie, jak nie pamiętacie lub nie oglądaliście, to zapraszam was na...
Pendejo!
Chyba tak, tak, to był na pewno drugi odcinek Korpo. Tam znaleźliśmy się w takiej samej pozycji dokładnie, tylko że w mieście i gonił nas, goniła nas jedna furgonetka, tutaj nas gonią dwie i chyba trzy albo nawet więcej, bo się cały czas rozwalają o coś.
Zatrzymujemy się!
Także tutaj mamy taki prawdziwy pościg, tam mieliśmy taki, taki przedsmak pościgów i w sumie więcej już ich nie było, takich samochodowych.
Daleko twarci są! Uważaj na siebie!
Natomiast tutaj dostajemy totalny zastrzyk rozwałki na start.
Niewiele brakowało.
Fajnie. Ale jak zajrzycie sobie tam do drugiego odcinka, to będziecie mogli zauważyć, że
Zgubiliśmy. Kurwa, na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
gra po prostu mi się przecięła i chyba mi nawet ją wywaliło, albo, albo już nie pamiętam, albo ją zacięło i zginąłem przez to, w sensie nie dostając żadnej kulki zginąłem, po prostu zero życia od stu procent, albo
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
Ja pierdolę.
mnie wywaliło, ale chyba,
Es hijo de la chingada madre!
chyba spadło mi życie cholernie szybko i umarłem. Po prostu nie dostając żadnej kulki.
Prawie nas dorwali.
Także polecam sobie zajrzeć.
Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów.
Robili moje auto, a nie twoje.
Uspokój się, to się czasami zdarza.
Co takiego się zdarza, co?
Straż Graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar.
Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać, kiedy tylko chce? I to bez żadnych konsekwencji.
Zaryzykował. Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomadzka i miał rację.
Pies to wszystko jebał. I co teraz?
Co teraz, co teraz? Dokładnie.
Jesteśmy po drugiej stronie granicy. Zapłać mi i idź w swoją stronę.
Dokładnie tak.
Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić.
Chyba sobie jaja robisz.
Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał.
A, i uznałeś, że cierpliwie poczekam.
Standardowe zagranie cyberpunka.
Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia.
Jeśli byliście ze mną w tamtej serii, to, to tak, to standardowe.
Chciałem cię oszukać, ale jesteś w porządku.
Dzięki za szczerość, okłamałeś mnie. Tutaj robimy burdy, tutaj będziemy takim yy, złamasem, także
Okłamałeś mnie.
Przepraszam, że uraziłem twoją nieskazitelną moralność przemytnika.
może się nie odzywajmy.
Vamos! Obejrzymy sobie tę skrzynkę.
Mhm. Jakby tu był biochip, to normalnie ja pierdykam.
Otwórz ją.
O kurwa. To skrzynia Arasaki.
Orzesz w dupę.
Okradamy bardzo potężnych ludzi.
Bardzo.
To może zarobimy bardzo potężne pieniądze.
Nie wydaje mi się. Co tu masz?
No mames, prawdziwa iguana. To chyba legwan szlachetny.
O kurde. No tak, bo tutaj wyginęły zwierzęta. Ja bym nie dotykał, ale...
Myślisz, że dasz radę na niej zarobić?
Pewnie, że damy radę.
My?
Dzielimy się pół na pół, wspólniku. Dobry fikser bez problemu znajdzie kogoś, kto będzie chciał mieć takie rzadkie coś. W sumie nawet trochę szkoda.
Na starcie idziemy do Afterlife?
Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko.
Ale to jest jakieś zamrożone.
Dałbym mu na imię Many.
No to zachowaj go.
Tak sobie myślę, masz już jakieś plany na to, co będziesz robić w Night City?
Może trafi później do nas. Myślę przyszłościowo, wiecie. Nie mam planu.
Nie mam żadnych planów. Ostatnie lata spędziłem jeżdżąc pomiędzy Stanami z rodziną nomadów.
To pewnie będą na ciebie czekać, co?
Nie będą. Zdecydowaliśmy, że każdy idzie w swoją stronę.
To musi być trudne. Nie mieć ludzi, do których można wrócić. Nie martw się. Pomogę ci znaleźć jakąś metę. W końcu musisz gdzieś mieszkać. To najważniejsze, żeby mieć do kogo wracać. Rodzina, rozumiesz? Może w Night City znajdziesz nową.
Nie potrzebuję pomocy.
Nie mówiłem, że potrzebuję pomocy.
Daj spokój, to drobiazg. Mamy naturalną chemię. Szkoda byłoby to zmarnować, wspólniku.
Hej!
O kurde.
Pieszczoch.
Dobra, podajmy mu rękę.
Dobra, wspólniku. Bierzmy tę jaszczurkę i zwijajmy się stąd.
Dzień dobry, Night City.
No i początek.
Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Bardzo podobnie się to zaczynało nam.
Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa?
I tak straciliśmy pół roku naszego życia.
Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa.
O ile się nie mylę.
Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino.
Wiktor.
Tak mówią w Afterlife.
Wiktor jest spoko akurat.
W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz.
Chociaż nie rozmawia za dużo.
Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb.
Dokładnie tak.
No i ząb nam wypadł. Ale mamy kurtkę, normalnie lecimy na drecha, nie? O, tu jest początek.
Wiecie, gdzie jest najwięcej legend?
Się zastanawiałem, gdzie to będzie. A to jest tutaj.
Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz.
Jestem ciekawy jeszcze początku punka, bo są zupełnie inne sceny.
Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała.
Pół roku później, dokładnie tak.
Dlatego uszy i oczy otwarte.
Dokładnie tak.
A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebował przebieżki na sucho.
Ja już nie potrzebuję.
Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
Przerobiłem ten temat. I pominiemy samouczka, ale pominiemy samouczka, słuchajcie, w następnym odcinku, także dzięki, że byliście ze mną, że mnie wysłuchaliście do końca. Jest to Nomada, jest to zupełnie co innego niż myślałem.
No.
Podoba mi się to i mam nadzieję, że też to siądzie, tak jak Korp. Także do zobaczenia w kolejnym, trzymajcie się, cześć!